Cześć, mam na imię Mateusz i jestem koordynatorem franczyzy Go for Robot. To ze mną kontaktujecie się, chcąc nawiązać współpracę, i to ja prowadzę Was krok po kroku aż do otwarcia własnego oddziału od Akademii Go for Robot. Z firmą jestem związany od niemal trzech lat i w tym czasie przeszedłem przez niemal wszystkie stanowiska, zaczynając od trenera, kora i szkoleniowca. Dzięki temu poznałem jej funkcjonowanie z każdej strony, więc będę mógł Ci pomóc w każdej kwestii. Nie martw się, zawsze będę pod ręką, służąc radą i pomocą w codziennym funkcjonowaniu Akademii. Pamiętajcie, że żeby rozpocząć współpracę z nami, wcale nie trzeba znać się na robotyce. To my wszystkiego Was nauczymy, a jak widać, to dziecinnie proste. Wystarczy dobre podejście do dzieci i chęć ciągłego rozwoju. Otwierając działalność, możesz uzyskać aż osiemdziesiąt procent dofinansowania na start, a my Ci w tym pomożemy. Co więcej, nasza oferta jest modułowa i można ją dopasować do każdego, a zwrot z inwestycji przychodzi szybciej, niż można by się spodziewać. Baw się i zarabiaj jednocześnie. Robotyka jest zawodem przyszłości i to Ty możesz zarazić pasją przyszłych inżynierów. Bądź sobie szefem i nauczaj na własnych warunkach.